South Hylton. To jest końcowa stacja metra. Newcastle jest tutaj. Ja mieszkam tutaj, więc się wybrałem koleją na sam koniec. Plan jest powrotu do Sunderland, spacer wzdłuż morza i do domu. Dzisiaj jest pierwszego czerwca, Dzień Dziecka, trzeci dzień moich wakacji. Tak to pokrótce wygląda. Jeszcze się rozglądam. Rowerem pewnie byłoby w tej chwili dużo ciekawiej zwiedzać, dużo większe odległości można byłoby pokonać i pewnie ciekawszymi szlakami, ale jest jak jest. Tak wygląda okolica w tej chwili. Weir Street. Mam nadzieję, że uliczka doprowadzi mnie do rzeki Wear. O, przede mną rzeka Wear lub Weir. Jeszcze nie wiem, jak to się dokładnie wymawia. Bardzo ładna ścieżka wzdłuż rzeki. Jestem w tej chwili na wysokich schodach. Wygląda na miłą przechadzkę. Idę dalej. Moja dotychczasowa ścieżka tak wyglądała. Bardzo przyjemnie się przez zieleń szło, byłem schroniony od słońca. Nad rzeką. Fajny klimat. Na wycieczkę rowerową jeszcze lepszy niż na pieszą. Zacząłem filmować w tym miejscu, bo się zorientowałem, że przede mną taka panorama się otwiera. Mnóstwo słońca, rzeka, brak cienia.
Badam dalej teren. Minąłem klub kajakowy. Ścieżka wzdłuż rzeki się skończyła. Chyba. A może się nie skończyła? Tutaj widzę jakąś taką ścieżkę pod górę. Pod skały. Ale tutaj chyba też coś jest, także spróbuję iść bliżej rzeki niż się wspinać. To jest właśnie Anglia. Płoty, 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 ohydne stalowe płoty. A dla mnie to oznacza, że nie wiem, gdzie mam iść dalej. Wygląda na jakieś obejście płotu. Ostatecznie wskrobałem się na szczyt skarpy. Tak wygląda dolina rzeki. No i tu dokładnie widać, gdzie chciałem iść. Teraz to wygląda betonowy plac znacznie mniej romantycznie niż to widziałem na dole. Linia kolejowa, którą tu przyjechałem. Stadion dalej. No mniej więcej wiem, jak to wygląda i gdzie mam iść. No cóż, będę się starał. Ale do tej pory wygląda to pięknie i romantycznie, do tego mostu. Nie widzę nic przyjemnego, czasami tak jest. Most wantowy. I dalej moja droga. Zaraz gdzieś w cieniu sprawdzę telefon, czy coś ciekawego jest w okolicy. No i ostatecznie nie kusiłem się przez, na spacer przez tereny przemysłowe. Wsiadłem w metro i dojechałem do centrum. Myślałem, że uda mi się wejść na market, mimo że jest zamknięty, chociaż zobaczyć, jak to wygląda. Tak wygląda angielski market. I ogólnie można sobie wyobrazić, jak to funkcjonuje. Idę teraz do centrum. Zobaczę, jak wygląda centrum Starówka, bo to jest najbardziej interesujące zawsze. A potem będę się kierował na plażę. Muzeum i biblioteka. To jest jedyny fajniejszy budynek, który tu widziałem, a tak to krzyżówki, drogi, skrzyżowania, mniejsze, większe. Nic, na czym można by oko zaczepić. <clears throat> O! Droga w Sunderland. Ten most to już rozpoznaję, także w tle co jest, także mniej więcej wiem, gdzie jestem. Staram się znaleźć ogród zimowy. Wygląda na to, że jestem na miejscu. Oczywiście jest zamknięty, więc żadnego zwiedzania. Ale przynajmniej rzut oka do parku. W tle kolejny wielki pomnik pierwszej wojny światowej. To musiała być dla Anglików rzeczywiście trauma jakaś wielka. A tutaj palmiarnia ogrodu i staw z kaczkami. Pomnik członka parlamentu, dziewiętnasty wiek i mostek ogrodu wiktoriańskiego. Idziemy dalej. Skała typu kule armatnie. To unikatowa forma, która występuje w Sunderland. To jest park. A tutaj fragment zabudowy starej, zaniedbanej.
Wokół parku. O, sobie jakąś sałatkę wydepnąłem. Pewnie po jakichś małych kosztach wynajmują studentom z uniwersytetu. A ja teraz idę przez most. Fabryka szkła. Będę próbował znaleźć plażę. Mosty Sunderland. Nabrzeże Bank. Rzeka Wear i ujście na morze. Najpierw przechodzę mostem, a potem będę eksplorował drugą stronę. No i niestety nie dowiedziałem się, jak się nazywa most. Może nie ma nazwy. A może nazywa się tak jak stacja metra i ta dzielnica. Saint Peter's Bridge albo coś takiego. Dzisiaj moim celem jest Whitburn. Aby tam dojść, wsiąść w autobus i wrócić do domu. No to wszystko jasne. Wearmouth Bridge. Most ujścia rzeki Wear. Są ciekawe schody, spróbuję nimi zejść. Tu jeszcze mnie nie było. Wearmouth Bridge. A po drugiej stronie równolegle most kolejowy. Po drugiej stronie budynek mieszkalny. Oni mają ładny widok, ale ja mam taki sobie przez nich. No i ścieżka rowerowo-piesza piesza wzdłuż rzeki.
Port of Sunderland. Dwa, cztery, cztery dźwigi. I nabrzeże. National Glass Center. Chciałem przyjść i to zobaczyć. Oczywiście teraz jest zamknięte. Kiedy miałem szansę, to tego nie zobaczyłem. A może po prostu nie miałem tej szansy. Dach centrum jest szklany i jest swego rodzaju atrakcją. Z jakiegoś powodu jest szczelnie ogrodzony podwójnym, podwójnym płotem. Teraz już czystym sumieniem mogę iść na plażę. Marina, tuż przy ujściu rzeki. Kilka jachtów. Kutry musiały się usunąć w kąt. Wiele motorówek wędkarskich. No i mała liczba jachtów. Ale są.
South Shields osiem mil, Middlesbrough dwadzieścia siedem mil. National Cycle Network numer jeden. To jest jeden z tysiąca kamieni milowych zafundowanych przez Royal Bank of Scotland dla zaznaczenia milenium, tysiąclecia i stworzenia narodowej sieci rowerowej. Bardzo ładnie. Sunderland w oddali. Ujście na morze. Tutaj są żywe przykłady Cannon Bullets. Skały w formie kul karabinowych. W zimie to już wcześniej oglądałem. No ale zima to zima, nieprzyjemnie się jest chlapać w takiej wodzie. W tej chwili mamy wielki odpływ, więc wszyscy eksplorują plażę. Tam jest latarnia morska, przy której w zimie byłem. Ach, przeprawa mnie czeka przez osuch. Chyba będę musiał się przejść po skałach. Tak. Tu widać, jak woda odpływa. Tak się dzisiaj bawię. <laughs> Już dobrze znane mi miasteczko Seaburn.
Naprawdę bardzo przyjemna, szeroka plaża. Bez kamieni. Fakt, że jest mokra, tak? Nie jest to przyjemny, suchy piasek, tylko twardy, mokry piach, ale prawdziwy piach. Jak tutaj byłem zimą któregoś razu, to wielkie fale sztormowe się kotłowały koło falochronu. Teraz jest zupełnie inna aura. Jak to wygląda? Idę spaceruję dalej, już niedługo mi do autobusu zostało. Whitburn, klub wędkarski, założony w siedemdziesiątym piątym roku. Właściciel South Tyneside. To pry-, prywatne, członkowie, parking dla członków tylko. Klub wędkarski. Maszyna do testowania silnika.